I siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj tam widać bałagan jest, bo jest się w trakcie pracy, ale robię test. Mam jedną puszkę. Pusta, żeby nie było. Waży piętnaście gram. Puszka jest warta pięć złotych za kilo. Czyli jest osiem groszy za puszkę. Pojedziemy do automatu, zobaczymy, czy się, co, co się bardziej opłaca. No i wrzuciłem jedną puszkę, zaraz wrzucimy drugą. No wyciągnij. I za puszkę jest dziesięć groszy, czyli wrzucam dalej. No i tak, no. trzynaście, sto trzydzieści trzy puszek, trzymaj. Złoty sześćdziesiąt jest szesnaście puszek. I ta pierwsza dziesięć groszy, jedna puszka. Czyli się opłaca, jest lepiej niż na złomie. No i ja już w samochodzie po zakupach kupiłem taki zestaw śrubokrętów. Tu żeby było, jest tylko zapłata pięć złotych, bo reszta rabatowana z kuponów, także opłaca się, bo na złomie tyle by nie było. Sobie trzeba policzyć. Każda puszka dwa grosze na plusie. A jak cena spadnie, to jest lepiej dla nas. Także pozdrawiam.